Oczywiście, że tak. No, a to, a co, czemu do mnie dzwonisz? Jaki jest powód?
Weź na głośnik.
Mamo, biorę cię na głośnik, musisz uważać na słowa, proszę, bądźcie mili.
Klaudia.
Halo, dzień dobry.
No dzień dobry, dzień dobry.
Ale pani na mnie wrażenie zrobiła.
<laughs> A ty na mnie codziennie robisz wrażenie, Adrian.
Tak? Ja pani powiem szczerze, że ja to nie wiem, kto, kto piękniejszy, czy córka, czy mama.
No musisz wybrać.
Muszę wybrać.
No.
Kurczę, no powiem pani, że teraz ciężki wybór.
<laughs> Nie przesadzaj, odpowiedź jest tylko jedna.
Tak?
No.
Że albo pakiet, albo wcale.
<laughs> Nie, ja tego nie powiedziałam. <laughs>
Ja po prostu to u pani wyczułem.
Nie, słuchajcie, skończmy e, ten cyrk.
My dopiero ten cyrk zaczynamy, proszę pani.
Słuchajcie, nie, nie wciągajcie mnie w ten teatr.